Dzień dobry, dzień dobry, a raczej dobry wieczór. <laughs> Obiecałem Wam, że będę dzisiaj nagrywał wcześniej, no i jest ciut, ale jest wcześniej, tak jak obiecałem. Postanowiłem, że dzisiaj to jest ten moment, kiedy warto trochę opowiedzieć o swojej historii, o tej wadze, właśnie to, co cały czas obiecuję. Ja pracowałem na etacie przez wiele, wiele lat, a ostatnią funkcję, jaką zajmowałem, pozwoliła mi na to, żeby bezpiecznie sobie tyć. Roztyłem się, pozwoliłem sobie dojść do wagi prawie 120 kg, co przy metrze 76 no jest zdecydowanie za dużo. Tak, każdy może tutaj oceniać, czy to dobrze, czy źle. To nie ma znaczenia w tej chwili, to już jest przeszłość dla mnie. Natomiast miał to fakt. Stałem się poniekąd trochę niepełnosprawny. Ograniczenia, które miałem, które spowodowały właśnie ta waga, przysporzyły mi też trochę chorób, trochę dolegliwości, a z tym wiązały się różne leczenia, leki. 4 leki, które miałem brać dożywotnio między innymi, ale o tym za chwilę. To już 6 lat będzie. 6 lat temu zdecydowałem, że zmienię swoje życie. Trochę życie zdecydowało za mnie, ale ja wybrałem taką, a nie inną ścieżkę. Pozwoliłem sobie zmienić, przewrócić życie do góry nogami. Zmieniłem swoje nawyki żywieniowe przede wszystkim i to tak dosyć mocno. Nie chodzi o to, że zrezygnowałem z ciastek tylko i wyłącznie. Zrezygnowałem z wielu rzeczy, które są po prostu niezdrowe. Niezdrowe w bardzo, bardzo szerokim pojęciu, bo to są wszystkie napoje gazowane, wszystkie napoje słodzone, wszystkie przetworzone żywności. No jest tego sporo, nie będę wymieniał. Przestawiając tylko to, okazało się i wprowadzając trochę ruchu w swoim życiu, okazało się, że mogę schudnąć po prostu 30 kilo. Po prostu. Czyli szedłem do 90. Oczywiście ta waga czasem rosła, czasem malała, w zależności od tego, jak tam udawało się, że tak powiem, ze świętami, albo jakimiś wakacjami, albo innymi odpustami od jedzenia. Natomiast w pewnym momencie zabrakło mi czegoś więcej. Co zrobić więcej, żeby zeszło poniżej tych 90 kilo? No i powiem, takim rozwiązaniem było to niejedzenie. Ja gdy 3 miesiące temu w ogóle pomyślałem o niejedzeniu, to ciarki mi przechodziły po plecach. Nie wierzyłem, że to jest możliwe, tak jak każdy z Was. Zawsze gdzieś tam ten bretarianizm chodził mi po głowie. Myślałem, że to jest wyższe mistrzostwo, umiejętność, którą się zdobywa po wielu latach ćwiczeń, praktyki, a nie do końca tak jest. Okazało się, że to jest prostsze niż nam się wydaje. To jest tak jak z Alicją w Krainie Czarów. Ja to bardzo często powtarzam. Wystarczy przejść przez lustro i tam też istnieje inny świat. Jak najbardziej. Nie, nie świat martwych. Jak widzicie, cały czas żyję, ruszam się, mimo że wielu mnie pochowało, ale spokojnie, jest wszystko w porządku.
Tak, 3 miesiące temu to się zaczęło. 3 miesiące temu postanowiłem, że spróbuję pierwszy raz, bo nieświadomie głodówki gdzieś tam występowały w moim życiu, a to operacja, a to jakieś zdarzenia losowe. 3 miesiące temu postanowiłem wejść po raz pierwszy na niejedzenie, bo uznałem, że sama głodówka niesie ze sobą negatywne skojarzenia. Ucisk, cierpienie, ból, niedostatek. Stwierdziłem, że to nie jest słowo, które mi odpowiada. Niejedzenie jest zdecydowanie lepszym, bo jest to wybór. Nie konieczność, tylko wybór mój własny, mojej własnej drogi. Dlatego wybrałem niejedzenie. Niejedzenie... Nie postanowiłem, ile będę na tym niejedzeniu. Postanowiłem, że spróbuję. Wytrwałem 3 dni, a zrezygnowałem nie dlatego, że musiałem. Zrezygnowałem dlatego, że wracała moja mama z wyjazdu zagranicznego i przywoziła smakołyki, które chciałem posmakować. Dlatego przerwałem. Potem było 10 dni. Zapragnąłem więcej. Było 10 dni, znowu przerwałem tylko i wyłącznie dlatego, że mój przyjaciel przyjeżdżał z Londynu i prosił, żeby przygotować trochę wegańskiego jedzenia. No, musiałem z nim pojeść, musiałem posmakować tego wszystkiego i nie żałuję, dlatego przerwałem również świadomie. Potem były różne inne próby, było 21 dni. Po raz pierwszy 21 dni, co było dla mnie kosmosem, dla mojej rodziny. Moja żona bardzo to przeżywała. W sumie przerwałem te 21 dni na jej prośbę, bo ona była bardzo zestresowana tą całą sytuacją. Nie ukrywam, że osoby z otoczenia mojego też wpływały na to pobudzająco. Stwierdziłem, że okej, tym razem 21 dni to jest ten moment, kiedy należy przerwać. Potem były różne inne próby, potem było kolejne 21 dni. Przerwałem znowu ze względu na święta, tak, te programy, te rzeczy, do których jesteśmy bardzo mocno przyzwyczajeni. Byłem gotów, byłem tak dobrze się czułem, że byłem gotów w święta siedzieć przy stole po prostu. Cieszyć się czasem spędzonym z rodziną bez konieczności spożywania posiłku. Ale wyproszony poniekąd przez rodzinę, postanowiłem, że się zgodzę i okej, będziemy razem spożywać posiłki. Od świąt jadłem, teraz od poniedziałku znowu nie jem. Nie wiem, ile to potrwa. No wypadałoby, żeby to było minimum 21 dni, prawda? Czy będzie więcej? Jest wiele inspiracji dookoła i tego chcę się trzymać. Ile udało mi się przez te 3 miesiące? Przez te 3 miesiące udało mi się 21 kilo zrzucić. To jest wow, bardzo dużo. Nie ma mnie w sumie połowę. Połowę nie ma mnie od momentu, gdy zmieniłem swoje życie, gdy zmieniłem nawyki żywieniowe, gdy zmieniłem postrzeganie, percepcję różnych rzeczy, gdy podjąłem wyzwanie z tym uleczeniem ciała i umysłu, jeżeli chodzi o niejedzenie.
Bardzo wiele rzeczy się zmieniło. Bardzo wiele rzeczy. W sumie trudno jest to oceniać z perspektywy człowieka, który nigdy tego nie spróbował, dlatego to, co mogę proponować, to to, żeby każdy spojrzał na to bardziej obiektywnie na ten całe doświadczenie. Oczywiście nie jest to porada lekarska, nie mogę nikogo zachęcać do takiego działania. Przede wszystkim zdrowie, tak jak najbardziej, ale teraz nie żałuję tego. Powiem Wam, że okresy, kiedy jem, sprawiają mi wiele radości. Uwielbiam jeść, uwielbiam smakować. Mam wiele rzeczy, które bardzo lubię, chociażby owoce. Nawet teraz, jak o nich myślę, to ślina mi leci. Uwielbiam smakować, ale gdy jem, czuję się w jakiś sposób ograniczony. Gdy nie jem, z kolei tęsknię za jedzeniem, więc to jest wybór między jednym a drugim. Trudno się zdecydować. Na pewno nie będę jadł. Jak długo? Tak długo, aż zdecyduję, że przerwę i wrócę z powrotem do posmakowaniu paru rzeczy. Co mi to dało? Po pierwsze, od kilku lat nie przyjmuję leków, które miałem przyjmować podobno całe życie. Po drugie, moje wyniki badań są <laughs> rewelacyjne, wiele rzeczy naprawiło się samych. I to nie są cuda, to po prostu się dzieje. Ja tego doświadczam, wielu ludzi tego doświadcza, wielu, którzy nie jedzą. Czasami się zastanawiam, jak ktoś pyta, ale przecież nikt tego nie robi, dlaczego to robisz? To nie jest prawda. Powiem wam, że odkąd zacząłem szukać ludzi podobnych sobie, okazało się, że jest ich bardzo wielu, tylko nie każdy się tym chwali na forum. Po prostu. Jest wielu ludzi, którzy robią sobie jednodniowe niejedzenie, czterodniowe. Niektórzy nie jedzą cały tydzień, jedzą później w weekend. To są różne formy niejedzenia. To jest ograniczenie czasowe, ale jest ono robione tylko po to, żeby czyścić umysł, ciało, żeby ciało zdążyło się naprawić, żeby miało czas na upgrade systemu, na usunięcie szkodliwych funkcji czy komórek. Fantastyczna sprawa. Wielu mówi, że to jest przeceniany proces, że on nie działa tak jak należy, a ja po sobie widzę, że działa. I wielu, wielu, wiele osób, które robią to w podobny sposób jak ja, doświadcza tego samego. Co mogę powiedzieć? Cieszę się, po prostu się cieszę. Kiedy się zatrzymam? Nie wiem. Jeżeli chodzi o wagę, nie ma co się martwić, bo waga znowu mi spadła o pół kilo tylko, więc tak jak mówiłem, ona zatrzymuje się w pewnym optimum. Dochodzi do takiego miejsca, gdzie się zatrzyma, już nie będzie żadnych zmian. Oczywiście cały czas piję przeróżne płyny, piję kawę, piję wodę z octem jabłkowym, piję wodę czystą, olejki spożywam smakowe, także spokojnie, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą Czy będę robił badania, żeby coś udowadniać? Robiłem już badania. Udowodniłem sobie przede wszystkim, że jest wszystko w porządku. Na pewno pokuszę się, żeby zrobić badania po tym doświadczeniu, które myślę, że potrwa dosyć długo tym razem. Dłużej niż 21 dni, ale to się okaże. Zobaczymy. Zobaczymy. Najważniejsze to nigdy się nie poddawać, szukać swojej drogi. W sumie nawet dzisiaj mam taką koszulkę. Never give up. <laughs> Never give up. I cóż, mogę wam tylko życzyć wspaniałych marzeń, takich wysokich, które jak najbardziej jesteście w stanie osiągnąć. Ja kiedyś myślałem o bretarianizmie jako o czymś nieosiągalnym. Teraz poniekąd to robię. Nie jest to czysty bretarianizm, taki najczystszy, ale pal to licho. Kurde, przecież to ja decyduję o swoim życiu, w jaki sposób coś wykonuję. Nikt nie będzie mi tego narzucał. Tak samo i wam. To wy decydujecie o tym, jak to będzie wyglądało. Nigdy się nie poddawajcie. I do dzieła, do celu, do celu. Dobrej nocy. Trzymajcie się. Cześć.